Materiał trzeba spowodować. I jeszcze to nagram. No i wycieka spermucha, wtedy ręcznik mokry, nawilżony. I nie od razu mycie, pójście gdzieś do toalety, tylko spokojne leżenie. Atrakcją, tak jakby było się w kobiecie w łono. Że nie wychodząc z kobiety łona od razu, tylko błogosławiąc kobiety łono i swoim sercem, i miłością, i modlitwa, żeby właśnie przyjęta była spermucha, żeby urodziło się nam zdrowe dziecię, żeby to było przyjemne, żeby to było właściwe, to dobre, a nie gdzieś ucieczka, gdzieś, sama nie przeszkadzaj mi teraz. I wtedy trzymając po prostu ręczniczek, polecam właśnie chłopcom młodym. Jest taka modlitwa myśli, że gdy będzie się w kobieta, a nie że jest się w kobieta, tylko z myśli, kiedy będzie się w kobieta w odpowiednim czasie, czyli dopiero po ślubie, i to trzeba tak sobie napodać, a nie że tam część albo w ogóle. I wtedy jest ta runa aktywowana właściwie chrześcijańsko, pozostałość przy Jezusie Chrystusie z Nazaretu, czyli czy przy swoich przodkach, przodkiniach ku, p, przypełnia rewolucja. I wtedy no wycieka spermucha i w pewnym czasie, na relaksie, bez pośpiechu. Wstanie, duma, trochę smutek, że mogłoby być w kobieta, a może niekoniecznie jeszcze nie, na przykład jak, jak młody chłopiec, ale wycieka spermucha, że musi z takim rozumieniem, najlepiej nie musi, a najlepiej. A można stwierdzić, że może inaczej. Ja tylko mówię, że ja swoje tak będę edukował. Nie ku diabłu, bo to spierdolone na maksa. I, i wtedy ręcznik do praka, aby ktoś tam mówił, że to jakaś tam sperma przyjęła, czy jakaś tam bajka dziwna nawika, bo też takie się potem zasłyszało, doszło, że nawijały, że jakaś sperma, że potem jakaś przekazana, że ona potem ta sperma mieć w sobie, czy coś tam. Żygowina, pojebane, po prostu diabelne, pojebane kurwy. Tak mamiły ludzi dzieci. Pojebane. Potem takich besztano, atakowano, potem, że jakaś zawika, nawika, że spermy ma, potem, że to jest ten mężczyzna, potem, że to ten zły, potem ktoś szedł szukać kobieta, potem coś, nie wiadomo co, gdzie na runo gdzieś zaburzenia dziewczyny, rzekome hanielice, żadne anielice, bo popierdolone diabelice po stronie diabl, diabła, czyli załgań i besztań niszczenia godów baranka. I, yy, i właśnie takie też zaburzenia, że gdzieś ktoś zboczony, albo gdzieś ktoś partnerkę, że ten ma, różne domysły, czy coś tam, coś tam, że taki jakiś, co już jakoś zapłodnił, potem, że biegał sobie na inną szuka, że albo taki, co ileś naruchał, bo różne opinie o mnie były, że nie wiadomo ile ruchów, seksów miałem, czy mam. No.